Witajcie, z tej strony Grzybson Gaming, a dzisiaj y, niestandardowo, bo pierwszy raz widzimy się w trybie G T A Online. Dużo kolegów mnie namawiało, żeby to nagrać. Gra okazała się spoko, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie ekstremalnie, jak to się mówi, kosztowny test, ponieważ zrobimy sobie wyścig najszybszego samochodu. Czekaj, ja może wyjdę z tego Batmobila, żeby pokazać ten twój samochodzik. Najdroższego samochodu w G T A Online, takiego zwykłego super samochodu. Cube tu właśnie pali gumę. Samochodzik ten można kupić za dwa miliony osiemset i stestujemy go z y, Batmobilem, jak on się nazywa tak y, w G T A języku.
Nie. W języku G T A.
No,
Znaczy wiesz, mo- możesz sobie to, to sprawdzić po prostu wchodząc na ten, na War, y, na, na Warstocka, no i sobie po prostu sprawdzając, a, a to się nazywa Vigilante.
y, porównamy sobie z Vigilante, czyli jak ja go nazywam Batmobilem, który kosztuje coś około cztery i pół miliona, czyli nasz dzisiejszy test będzie kosztował w przybliżeniu prawie dziewięć milionów. No powiem tak, że naprawdę długo zbieraliśmy pieniądze. Co najmniej trzy napady na kasyno były. Yy, I jeszcze na koniec tego odcinka za bonus zrobimy sobie test, czyli najdroższa broń w G T A kontra Batmobil, czyli strzelimy sobie z działa orbitalnego do właśnie naszego Batmobila. Dobra, ja już tutaj wsiadam.
Dobra.
Yy, samochodziki są na razie nietuningowane, czyste, prosto z salonu, żadnych obrażeń, jak sami widzicie. Pięknie się błyszczą. I na razie w Batmobilze nie będę używał nitro. Ścigamy się do końca toru na prostej. Yy, Cube, gotowy? Cofnij się może trochę, żebyś wystartował równo ze mną.
Dobra.
Yy, dobra. Yy, na trzy. Raz yy, i tylko W trzymamy.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Dobra, dobra, ja trzymam, ja teraz spamię cały czas W.
Ja trzymam po prostu i to tyle w sumie.
Ja też trzymam.
No dobra, wygrałem to. <laughs>
No.
Uwaga, lecimy!
Ale Cube miałeś zahamować, żeby nie rozwalić auta. Bo teraz próba z nitrem, bo teraz nie użyłem nitra.
Jesteśmy...
Teraz czas na próbę z nitrem. Ja samochodziku nie obiłem na szczęście, więc Cube, <laughs> wracaj mi tu.
Poczekaj, ja wrócę dłuższą trasą.
Czemu? Teraz sobie zrobimy teścik z nitrem. Yy, użyję nitra, tak myślę, w połowie drogi na Batmobilu. Zobaczymy, czy na Vigilante, tak zwanym, zobaczymy, czy uda nam się wyprzedzić najszybszy i uzna... najdroższy, ale również najszybszy samochód w G T A, przynajmniej tak za tak jest uznawany. Wszedł on nie... Kiedy on wszedł w ogóle w aktualizacji? Jakoś tak w tym roku na pewno, albo nawet, nie wiem, pół roku temu?
Tak, dobra, Zaraz sprawdzę, do jakiej aktualizacji to należy w ogóle.
Dobra.
To należy do aktualizacji Diamond Casino, to... Hmm.
No tak w tym albo pod koniec tamtego, wiesz? Coś, coś, coś mi się tak wydaje.
Dobra, yy, naprawiony?
Y, no, nie naprawiony, ja go nie uszkodziłem, typie.
Aha, dobra, yy, to przybliż się tu może, żebyśmy w jednej tej st- startowali.
Dobra.
Dobra. I znowu na trzy, tym razem używam nitra. Yy, raz, dwa, trzy.
No nie.
W połowie drogi użyję nitra. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Ojeju.
Teraz!
No nie.
Ez. No, czyli jednak jest, ta, jest ten milion w różnicy cen. Widać to po tym nitrze między innymi. Więc no, tak się prezentuje ten teścik. Yy, za chwilę zobaczymy się po tuningu aut. Teraz spróbujemy, teraz je sobie stuningujemy na maksa i zrobimy sobie jeszcze wyścig z oboma autami. No widzę, że jedziesz do mnie. Nie rozjedź mnie.
Siadaj, grzyb.
Mogę tu jakoś za karabinkiem siąść?
Siadaj. No.
Jak tu siąść za karabinek?
Poczekaj. O, jesteś.
O, jestem!
Dawaj.
No. A, jak ja! Dawaj!
<laughs>
Ile ten, ile ten czołg ma H P?
Pięć gwiazdek.
Cube?
Dużo.
Jak mamy zdobyć pięć gwiazdek?
Zaraz się zdobędzie. O już.
O. Uwaga!
<laughs>
pięć gwiazdek kontra najpotężniejszy czołg.
Nagrywasz to?
Pewnie, więc chłopie, cały czas nagrywam.
No to git.
Dawaj, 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 nie damy się załatwić.
No to nas. O kurczę.
No, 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 no.
Ja nie wiem, jak to taranuję.
Bum, dawaj! Cube, jedź do bazy wojskowej, jedź do bazy wojskowej.
Chwila, chwila. Weź mi ją zaznacz.
Czekaj, w tej chwili to ja ci tu pomagam przetrwać, albo jedźmy na jakiś typów.
To chwila.
Ej, Cube, Cube.
Palimy się, grzyb, palimy się.
Z czego oni do nas strzelają?
Nie.
Nie! No niestety nie mam odpowiedniego levela, żeby stuningować Batmobil na maksa, ale zrobimy coś y, bardzo drogiego i kosztownego. Cube, jak widzicie, jest w czołgu za cztery miliony, czyli praktycznie dwa napady na kasyno.
Jej.
Y, no i spróbuję rozwalić Batmobila. Zobaczymy, ile strzałów mu to zajmie. Ja może lepiej wysiądę, bo to...
Nie ma się, w środku będzie fajnie.
Dobra, <laughs> siedzę w środku, rozwalamy zabaweczkę za cztery i pół miliona, na którą pracowaliśmy prawie miesiąc. Yy... No Cube, czekaj, czekaj, cię trochę przestawię. Yy...
No.
Czy jesteś... Simon jakiś zaraz do mnie pisze. Czy jesteś gotowy?
Oczywiście, że tak.
Fire!
I to było na tyle.
I to by było na tyle. cztery i pół miliona poszło się i... cztery i pół miliona poszło się kiwać.
Dobijamy, dobijamy.
Dobra, jesteśmy w mojej bazie. Mamy tutaj działo orbitalne, przypominam, sześćset tysięcy za jeden strzał. Dobra, aby skorzystać z działa orbitalnego. Uff. Teraz cię będę namierzał, Cube.
Boję się.
Yy, dobra, celowanie ręczne. Enter. Czy na pewno chcesz kupić tę opcję? Tak. Ładowanie. Yy, widzę cię, Cube.
Cieszę się.
Dobra, przybliżam, przybliżam. <laughs>
O nie.
Czas na boom!
Tylko to będzie mocny wybuch, od razu ci mówię.
Co mówisz?
To będzie mocny wybuch.
Y, trzy, dwa, jeden!
Unices... Ej, cheater jest koło mnie. <laughs>
Aha, <laughs> ale...
Ale, ale na szczęście ty, ty mnie zabiłeś, a nie on.
Zabiło cię na hita?
No, na hita.
Także... No, strzeliliśmy strzałem za sześćset tysięcy do samochodu za pięć milionów. Ciekawe wykorzystywanie pieniędzy w G T A. A więc co, dzisiaj, co w dzisiejszym odcinku zrobiliśmy? Zrobiliśmy wyścig super drogich samochodów, czyli Batmobila za cztery i pół kontra najdroższy super samochód. Yy, pobawili, stoczyliśmy walkę Batmobil kontra najdroższy czołg za cztery miliony i spuściliśmy na Batmobil strzał orbitalny za sześćset tysięcy. W kolejnym odcinku myślę, że zrobimy coś podobnie chorego i drogiego, a więc żegnajcie, czołem, cześć i pa pa!